Dwa dni temu nagrywałem o tym, jak arcymistrz Zbigniew Pakleza poświęcił genialnie wieżę z panem Jose Ibarrą Jerezem i dosłownie dzień później, wieczorem nadarzyła się okazja, aby właśnie się z nim zmierzyć podczas streamu P Z Szach i ja akurat na sam koniec się załapałem, także dzisiaj przedstawię analizę partii właśnie pomiędzy mną a panem Zbigniewem Paklezą, ranking dwa tysiące dziewięćset szesnaście. No partia gra na tempem trzy plus zero, także to akurat dla mnie na minus, no bo za szybkim zawodnikiem to ja nie jestem i wolę jednak trochę pomyśleć. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam serdecznie podziękować za to, że wreszcie po pięciu miesiącach udało się wbić te dwieście subskrypcji. Z tej okazji mam dla was przygotowane dwie rzeczy. Po pierwsze, tak jak w przypadku pięćdziesięciu i stu subskrypcji, będzie to stream. I no nie wiem, albo będę grał z wami, albo utworzę po prostu turniej. A jeżeli utworzę turniej, no to właśnie w nowym klubie, który tworzę na Chess kropka comie. Jest ten klub stworzony po to, żeby społeczność mogła się łatwiej komunikować, czy to między sobą, czy to właśnie ze mną. I co, no zapraszam do dalszej części materiału. No ale y, partia rozpoczęła się od posunięcia skoczek F trzy. Szczerze to się tego nie spodziewałem. Myślałem, że będzie grał jakoś tradycyjnie E cztery, D cztery, może C cztery któreś z tych wybierze. No ale skoczek F trzy, dobra, myślę se. Mm, C pięć może zagrać? Nie, jakoś takie średnie to będzie. No bo C pięć to przejdzie to albo do tego i będzie Sycyl, a Sycyl jednak z takim zawodnikiem, no to nie byłby za dobrym pomysłem. No to zagrałem D pięć i co, no zobaczymy, co się wydarzy. C cztery to też mnie trochę zaskoczyło, no bo jak już D pięć został zagrany, no to D cztery myślę sobie tak pójdzie i pójdę w Słowiankę. Albo że zagra swojego słynnego Londona, no może coś takiego. No ale w partii poszło C cztery, no to ja C sześć, takie struktury karokanowe. I to jest takie trochę w zamiennych posunięciach partia angielska, obrona Caro-Kann. No i co, no nastąpiło wybicie, wybicie, no to się cieszę, no już tutaj otwarta będzie linia C, jakoś się wyprowadzi tak te figury, coś w tym stylu, no i fajnie, no będzie dobre ustawienie. No ale w partii nastąpiło D cztery, no to ja skoczek F sześć, żeby wyprowadzić skoczka. I tutaj zagrałem G sześć, yy, w sumie nawet nie wiem po co. Yy, no to G sześć to tak trochę odruchowo nawet, no bo jednak yy, trochę struktury słowiankowe powstały. Yy, no to goniec G siedem i tak oto atakować będę mógł, no ale czy to miało sens jakiś? Goniec F cztery, no to tutaj mm, trochę się przestraszyłem tego, że zaraz mi tutaj wjedzie skoczkiem i zagrałem posunięcie A sześć. I co no, E trzy, żeby wyprowadzić gońca z F jeden. No to goniec G siedem i tutaj, no co no, fajnie w miarę stoję. Co prawda cztery sekundy mniej, no ale i tak w miarę dobrze. Jakieś wywieranie presji po diagonali H osiem A jeden może będzie. No to w partii H trzy. I tutaj Po co to było? Może po to, żeby tego gońca z C osiem powstrzymać przed ruchem goniec G cztery. No ale co, no ja zagrałem krótka roszada i goniec D trzy. Tutaj jeszcze opcjonalnie chyba można było grać posunięcie G cztery, żeby stosować plan taki H cztery, H pięć, G pięć. No i to mogłoby mi trochę problemów sprawić. No ale co, no zdecydował się na goniec D trzy. No to ja skoczek C sześć, fajnie wyprowadzone figury. Wieża C jeden i goniec E sześć. Tutaj sobie pomyślałem w partii, że no takie trochę pseudo wyprowadzenie gońca, no bo jednak strzela w tego piona, nic nie robi. No ale w sumie tak sobie przypomniałem na szybko partię z chyba trzeciej ligi to było, gdzie właśnie też poszła Słowianka i takie struktury, że skoczkiem się cofnę, zagram jakieś F sześć albo F pięć, cofnę się gońcem, no i może jakieś podboje przez posunięcie E pięć. No to w partii krótka roszada, wieża C osiem, żeby no nie stracić tej linii. No żeby tutaj po prostu nie było jakichś groźnych takich ataków skoczek A cztery, skoczek C pięć. No to w partii A trzy, no to ja skoczek D siedem, żeby kontynuować ten plan. I w sumie tutaj nie wiedziałem, czy iść w struktury, nie wiem, F pięć, F sześć, no to B cztery i tutaj, no tak trochę zapobiegawczo zagrałem posunięcie B pięć, po to, żeby po prostu nie było jakiegoś ruchu A cztery B pięć. No bo zakładam, że taka była idea zawodnika grającego kolorem białym. No to hetman E dwa i tutaj no trochę poczułem, że to może być lekki atak poprzez A cztery. No to zagrałem skoczek B sześć, żeby właśnie nie dopuścić do tego. No chociaż w sumie tak, tak, tak mógł zagrać. I okazałoby się, że, że jeszcze tutaj bym stracił figurę, no także tutaj chyba musiałbym odbijać tak. Chociaż problematyczne, nie. Nie, no w sumie wybicie. I to mogło być problematyczne. No ale w partii nastąpiło wieża C dwa i tutaj no widać było, że będzie się przestawiał przez wieża F C jeden. No to ja F pięć i tylko po to mm, zagrałem to, żeby jakiś pseudoatak mieć, nie wiem. Stwierdziłem, że jakieś H sześć, G pięć, no może to się uda w przyszłości, może nie. No tak, żeby trochę jednak mógł pomyśleć sobie pan arcymistrz, no ale wieża A jeden. I tutaj poczułem, że to jest próba A cztery. No ale po co jeszcze bardziej się do tego przymierzał, no szczerze nie rozumiem. Zagrałem goniec D siedem i w tym momencie, tak na poddymienie, yy, pan Zbigniew Pakleza zagrał posunięcie skoczek bije B pięć. Yy, na streamie stwierdził, że yy, no tak pod, poddymienie, pod content, no skoczek bije B pięć, no oczywiście to nie jest dobre posunięcie, no bo następuje bicie i bicie, ale to może mi sprawiać problemy w przyszłości. Ustawi się wieżą tutaj, tak żeby obronić tego piona i jedzie po prostu A cztery, A pięć, A sześć, A siedem, A osiem hetman. Także no to mogło groźnie wyglądać. I tutaj okazuje się, że mogłem mieć figurę więcej tak na czysto.
No bo mogłem tutaj poświęcić, skoczek bije D cztery. I szczerze tego w partii nie widziałem. Yy, tutaj po odbiciu pionem po prostu nastąpiłoby wieża bije C dwa, hetman bije C dwa i goniec bije B pięć. I tutaj musiałbym jeszcze uważać na jakieś tego typu posunięcia. Ale ja chyba bym się tutaj spokojnie trzymał, no w razie czego bym oddał figurę. Nawet figura za dwa piony, nie wiem, ustawię się gońcem tutaj yy, jakoś tak, hetman tak. I w razie czego tutaj się odda, tak, tak, tak. No, może, yy, może by to dało radę. No ale ja tego niestety w partii nie widziałem, zagrałem hetman E osiem. Yy, no w sumie licząc na co? Na to, że wybicie, wybicie i tyle. A może nawet wybicie wieżą. No ale to w partii nie poszło niestety. W partii wieża A C osiem. I tutaj szczerze, czy dalej tutaj to wchodziło, to chyba nie, no bo teraz wybicie yy, i po wybiciu mamy bicie wieżą. A nie, bo teraz jest wybicie tutaj, no to faktycznie przez to, że hetman E osiem, no to w sumie to mogło działać. No ale ja zagrałem wieża F sześć, żeby jeszcze obronić tego skoczka. No i w sumie też tak nie miałem pomysłu za bardzo na grę w tej pozycji. No bo mimo tego, że mam jednak figurę więcej, no to te piony są potężne. No ale w partii goniec A sześć, z atakiem na wieżę, no to ja wieża A osiem. To goniec A sześć było po prostu głupie, no bo tutaj jeżeli odejdzie gońcem, cofnie się, no, albo zagra tutaj, no to w sumie się okazuje, że ja po prostu biję i po biciu następuje bicie, yy, bicie, bicie. I nie ma tutaj bicia, bo hetman broni na E osiem. No także yy, po goniec A sześć, wieża A osiem w partii poszło B pięć. No i zagrałem skoczek A pięć. Tutaj jeszcze na streamie yy, Zbigniew Pakleza sugerował posunięcie skoczek B osiem. No ale mi to jakoś za bardzo nie pasowało. Yy, no bo po co, skoro mogę zagrać skoczkiem na A pięć i w razie czego mieć skoczka tutaj. No to w partii nastąpił skoczek E pięć, centralizacja skoczka i ja skoczek C cztery. I tutaj nastąpiło A cztery. W tym momencie zagrałem po prostu głupio, no bo skoczek bije E pięć i okazuje się, że tutaj po wybiciu pionem ja mam problemy. No, po czymś takim tutaj ta wieża za bardzo ruchów nie ma, a te piony będą dalej jechać. No tutaj atak na skoczka jakiś. No ale nastąpiło wybicie gońcem. No to ja wieża E sześć. Czy mogłem tutaj coś lepszego zagrać? No szczerze nie widzę jakiegoś lepszego posunięcia. No to wieża E sześć w partii, bicie, bicie. I ta pozycja mi się bardzo podobała. No bo teraz następuje skoczek bije A cztery, bicie na D pięć i skoczek B sześć. I okazuje się, że ja biorę piona z B pięć. Także materiał tutaj się prawie wyrównał, no mam piona yy, straty, ale jednak mam tą figurę więcej.
No i nastąpiło wieża C pięć atak na hetmana, ja odchodzę, wieża C siedem. I tutaj zagrałem jeszcze raz jak kompletny idiota. trzydzieści osiem sekund na zegarze, no tutaj lekka presja czasowa, że jednak tego nie dowiozę, no tutaj minuta jednak. No i zagrałem tragicznie. Zagrałem skoczek A cztery. I sobie myślę, no fajnie, tego skoczka zaraz tak przestawię. No ale jak kompletny baran zapomniałem o wieży za osiem. Hetman bije A osiem i okazuje się, że przegrywam tą partię. Skoczek B sześć, takie oto związanie jeszcze. Bicie na E siedem i partia. Yy, Hetman H cztery, yy, wieża C siedem i w tym momencie się poddałem, no bo tutaj po prostu zakończyłoby się to matem. No tutaj mógłbym jeszcze oddawać, przedłużać jakoś, no ale po prostu koniec pieśni po hetman E siedem tak i tak. No ale szczerze, jak na to, że grałem z arcymistrzem, no to bardzo dobrze mi ta partia poszła. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.